Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy się tepać do graczy z czasów z oszustów. Oszustów z czatu, Boże. Ale to nie będzie normalne, a jak zginę, to się kończy odcinek. Zapraszam do odcinka, siema. No siema widzowie, tepamy się do właśnie osoby. Bo przedtem się tepnąłem, to nie chciała nas zaakceptować. Dobra, zaakceptował nas. A widzowie? Mamy go tutaj. Sobie rozkopiemy. I zabiliśmy go <laughs> na jednego strzała. I dobra. Ja sobie jeszcze tylko przejrzę jego itemaski. I możemy się tepać do następnej osoby. Siema. No widzowie, tepamy się do pomidorka. Tepamy się do pomidorka i zobaczymy. Dobra, zaakceptował nas. To teraz odwalimy sobie siekierką. Dobra, widzowie. Mam tutaj to zrobione już. Czemu nie możemy ten... Ej, halo. Czemu nie mogę ten dwa razy... O dobra, w końcu wyszedłem, ale co to było? Jakby... Kurde, chyba nam uciekli. Dobra, uciekli nam. A to co, widzimy się, jak będę tepał się do następnej osoby. Siema. No widzowie, tepnąłem się do następnej osoby. Snacker Robin 357. Zobaczymy, czy... No, dobra, tepnął nas. Dobra, widzowie. Tutaj widziałem. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Gdzie jest jego przyjaciel? Ty, ja go nie hitłem? Nie gadajcie.
Ty, ja go nie hitem chyba. Dobra, nie hitem go. To co, widzowie? O, czekajcie, poczekajcie, widzowie. O, ho, ho, co to za niespodzianka. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będę tepał się do następnej osoby. Siema.
No, o 12 mam kościół.
Czyli o której wychodzisz?
Dobra, widzowie, tepamy się do następnej osoby.
Nie wiem. Tata powiedział, że mam się już ubierać.
A. Dobra, to do kogo tepasz?
O, zaakceptował, zaakceptował. Syn mleka.
To ustaw homa i się do ciebie tepniemy.
A nie, bo ja z itami się tepam, czekaj.
A, ale ustaw homa i tak.
No, hitem go, hitem go, mam.
Jakiej ty?
Czekaj. O nie, nie mam miecza z knokiem na pasku.
Dobra, ja już kończę jak coś.
Nara.
No, nara.
Jakiej ty?
O, widział, że mam krystale. Ty, on na odpale jest chyba. O Jezu, czemu ja cykam perełki zamiast ten?
A ile masz krystali? Z ciekawości.
Jezu, nie wiem, ja jakoś jak drewno się ruszam.
Słyszysz mnie?
Zabiłem go, dobra, poczekaj. No i ty nie wyleciały.
Jakiej ty?
A, bo w Overworldzie nie jest to spaczowane. A.
To jak? Tepamy się do ludzi?
Dobra, zabiłem typa. Dobra, widzowie, to widzimy się przy następnej osobie. Siema. Dobra, widzowie, ogólnie tepamy się do tego. Do X-Gnata. Możliwe, że go kojarzycie, bo chciał wcześniej ze mną trapować. Więc zobaczymy, jaki będzie miał set. Widzowie, on jest ten. Napijemy potki na niego.